Właśnie odbyła się dyskusja z samorządowcami na temat tego, jak finanse samorządów wyglądają w czasie spowolnienia gospodarczego. Przede wszystkim trzeba brać pod uwagę, że inaczej zachowuje się strona wydatkowa, inaczej strona dochodowa. Jeżeli chodzi o dochody, to w trakcie kryzysu najbardziej stabilną źródłem dochodu jest podatek dochodowy od osób fizycznych, udział samorządów w tym podatku, ale najbardziej zmienny jest podatek dochodowy od osób prawnych, od zysków firm, no bo zyski firm przed kryzysem charakteryzują się tym, że są bardzo wysokie, ale później firmy zaczynają notować straty lub mniejsze zyski. No i niestety czeka firmy spowolnienie dochodów, ale oprócz spowolnienia gospodarczego jest też gorsza sytuacja, że jest nieprzewidywalna polityka gospodarcza i Polski Ład, który wszedł w życie w ubiegłym roku, spowodował bardzo duży uszczerbek dochodów samorządów, jeżeli chodzi o udział w podatku dochodowym od osób fizycznych. I samorządowcy właśnie się martwią tym, że to jest trwały ubytek, a te rekompensaty, które pojawiają się od rządu, one są po pierwsze centralnie sterowane, po drugie uznaniowe, a po trzecie nie ma gwarancji, że będą trwałe. Jednak podatek dochodowy od osób fizycznych jest najbardziej stabilnym źródłem dochodu. On nie poddaje się tak dużym wahaniom w czasie spowolnienia gospodarczego, jednak jest bardziej stabilny i właśnie w to stabilne źródło dochodów polityka gospodarcza w ostatnim okresie mocno uderzyła. Stąd pojawią się problemy po stronie dochodowej w samorządach. Z drugiej strony obecny kryzys to jest wysoki wzrost cen energii, co dotyka mocno samorządy, to jest też wysoki wzrost ogólnej inflacji, czyli presji na płace pracowników samorządowych, na różnego rodzaju koszty bieżące samorządów. Także okres spowolnienia to jest trudna, trudna sytuacja. Jednak samorządy, tak jak firmy, radzą sobie w, w kryzysach, w spowolnieniach gospodarczych, bo to jest normalna rzecz, że w gospodarce raz mamy dobrą koniunkturę, raz złą. E, Najważniejsze jest, żeby państwo nie przeszkadzało samorządom, żeby dało jak najwięcej autonomii i stabilnych źródeł dochodów. Stabilne źródła dochodu to są udziały w podatkach, e, które zależą od długookresowego rozwoju gospodarczego, ale na pewno stabilnym źródłem dochodu nie są centralnie rozdawane tekturowe czeki, które są rozdawane często uznaniowo, według klucza politycznego. Nie ma gwarancji, że będą stabilne i powodują jakby odwrót od idei samorządności, bo są centralnie rozdzielane.